Chciałbym Wam opowiedzieć o to, jak go można uszkodzić, w jakich okolicznościach to się może wydarzyć. Dbajcie o swoje haki. No cześć, chwila na rower. Dzisiaj opowiem o problemie, który mnie spotkał, a wielu rowerzystów go doświadcza. Chciałbym Wam opowiedzieć o zgiętym haku przerzutki tylnej. Ale zanim do tego przejdę, zachęcam Was do wychodzenia na rower, mimo że nastała już pora zaparowanego GoPro, chłodnych wieczorów, chłodnych poranków i generalnie nie wiadomo do końca, jak się ubrać. No to w las, troszkę skorzystać z tego słoneczka i zaraz Wam coś opowiem. Według starej szkoły w okresie jesienno-zimowym należy przejść na trenowanie tak zwanej bazy. Kolarze mieli zwykle zalecane, żeby w tym okresie schodzić na mały blat. Mały blat, czyli lżejsze przełożenia i przyzwyczajanie nóg do tak zwanego młynka, czyli utrzymywania wysokiej kadencji przy możliwie najniższym tętnie. To buduje nam bazę taką wydolnościową, długodystansową. Ja mam dwa blaty, więc mogłem przejść na ten mniejszy, ale co mają zrobić ci, co mają napędy jeden na... Nie wiem, może się nogami odpychać? Wróćmy do tego haka. Z tej strony nie widać, żeby coś było z nim nie tak, prawda? Niektóre przyłożenia haczą, czasem mi ten łańcuch przejdzie sam na inną zębatkę. To jest mało przyjemne, no i trzeba było coś z tym zrobić. Oczywiście od czego się zaczyna? Od regulacji przerzutki, prawda? Czyli zacząłem kombinować z naciągiem linki, ale to niewiele dało i właściwie przypadkiem zauważyłem niezaprzeczalny dowód tego, że hak jest skrzywiony. Słyszycie? Nie wiem, czy to będzie widać na GoPro.
Wózek przerzutki tłucze mi po szprychach. Jeśli się dobrze przyjrzycie, to widać, że ten haczyk tutaj jest w tą stronę. A co za tym idzie? Trudniej jest tym kółeczkom, które prowadzą łańcuch, naprowadzić ten łańcuch na właściwe zębatki. Stąd haczenie, przeskakiwanie samoistne na inne zębatki. Wiem, że na mój kanał wchodzą nie tylko osoby doświadczone, jeżdżące dużo, ale także świeżaki. Gwoli wprowadzenia mamy ramę, hak i przerzutkę. Hak jest dokręcany do ramy, a przerzutka dokręcana do haka. Po co takie coś? Ano po to, że ten hak robi za coś takiego jak w samochodzie kontrolowana strefa zgniotu. W momencie, kiedy pójdzie jakieś uderzenie, jakieś naprężenie, coś, co mogłoby bardzo mocno wpłynąć na pozycję przerzutki, hak może się złamać albo wygiąć. Ale ratuje wtedy ramę. Część z Was na pewno pamięta, że przy ramach stalowych hak do przerzutki był po prostu częścią ramy rowerowej i w stalowej ramie, nie wiedziałem, czy ktoś się skrada, jakiś grzybiarz, czy może jelenie, czy ktoś inny, jakiś dziki. Więc w stalowej ramie, w momencie skrzywienia takiego haka, rama wytrzymała te obciążenia i można ją było dogiąć. Jeżeli hak jakimś cudem był złamany, uszkodzony, można go było po prostu dospawać. Później weszły ramy aluminiowe. Jeżeli hak byłby częścią integralną ramy aluminiowej, w momencie skrzywienia haka i próbie jego wyprostowania ryzykowalibyśmy uszkodzeniem ramy. A to już niestety spore koszty. Dlatego zdecydowano, że dobrym rozwiązaniem będzie osobny hak aluminiowy przykręcany do ramy. Dzięki temu to hak przejmuje wszelkie naprężenia związane z uderzeniem, przewrotką, jakąś kraksą. No jak widać, ten wózek przerzutki jest dużo za blisko szprychy. Poza tym wystarczy spojrzeć na ten hak. On powinien być w linii z ramą, a widać, że jest przegięty w stronę zębatek. No to jak już wiadomo, co to jest ten hak, to jak go można uszkodzić? W jakich okolicznościach to się może wydarzyć? No pierwsza oczywista rzecz to jakieś kraksy. Czyli mamy dzwona z jakimś drugim rowerem, nie wiem, przywalimy w jakieś barierki, samą przerzutką zahaczymy sobie o jakiś korzonek w lesie wystający, kamień i wtedy może dojść do skrzywienia haka. Inna okoliczność, kiedy może się skrzywić hak, to na przykład przewrotka na postoju. Wystarczy, że oprzemy rower pod zbyt małym kątem o ścianę, czy o jakieś drzwi, czy o jakiś płot, no i rower przewróci się. Nie daj Boże na stronę napędu. Jeżeli to się zdarzy na trawę, nie ma problemu. Zwykle. Natomiast jeżeli upadnie na kostkę, na asfalt, może się skrzywić hak.
Kolejna sprawa to oczywiście transport roweru. Kiedy wieziemy go gdzieś w samochodzie, upchnięty, nawet nie zauważymy tego, a może na przykład koło naciskać na ten hak w czasie transportu i po parę godzinach takiej jazdy mamy krzywy hak. Hak możemy też skrzywić, źle traktując napęd. Na pewno słyszycie czasem w swoim otoczeniu, albo nawet wam się to zdarza, zmianę biegów pod obciążeniem. Jeżeli naprawdę bardzo mocno przyciśniecie i w tym czasie zmienicie przełożenie, zanim łańcuch trafi na właściwą zębatkę, może przeskoczyć i wtedy raz, że możecie sobie zęby wybić, a dwa, że po prostu idzie potężne obciążenie na przerzutkę i na hak. I konsekwentne, wielokrotne wykonywanie takich zmian przełożeń może skutkować skrzywieniem haka. A czym taki skrzywiony hak się objawia? Podczas jazdy na żwirze trudno to usłyszeć, ale ewidentnie łańcuch nie wchodzi tam, gdzie powinien. Te kółeczka przerzutki próbują go ustawić, ale z racji skrzywienia haka celują w inne miejsce, gdzieś pomiędzy zębatki i ten łańcuch nie bardzo wie, jak się ułożyć. I tu przy okazji mogę dodać, że można jeździć na skrzywionym haku i ignorować takie rzeczy, ale trzeba się liczyć z wydatkami, bo jeżeli łańcuch pracuje pod złym kątem, no to wszystko się znacznie szybciej zużywa, bo łańcuch ściera zębatki, kółeczka w przerzutce. Warto o to zadbać. Niektóre drzewa już nabierają ładne barwy, ale większość jeszcze jest zielona, czyli złota polska jesień jest w natarciu, ale to jeszcze nie jest apogeum tej pory roku. O, tu będzie znakomita okazja, żeby pokazać to haczenie na podjeździe. A jeszcze jedno zębatkę. O, o. O właśnie. I to są objawy właśnie skrzywionego haka przerzutki. Czyli napęd pracuje głośniej, jest nieprecyzyjny, a nawet przeskakuje. I wtedy wzrasta ryzyko na przykład zerwania łańcucha i wybicia sobie ząbków. Więc nie można lekceważyć takiej usterki. U mnie usterka skrzywienia haka powoduje właściwie wyłączenie z użytku trzech największych zębatek z tyłu. Więc większe górki tylko na stojąco.
Widać, że ta przerzutka coś musiała przeżyć i podejrzewam, że to jest przyczyna wygięcia tego haka. Nie bez znaczenia jest też udział w imprezach, gdyż wtedy mniej zważamy na bezpieczeństwo naszego sprzętu. Gnani duchem rywalizacji, mniej patrzymy na to, co się dzieje ze sprzętem. Ważne, żeby jechać, żeby walczyć. A co zrobić, jeżeli hak nam się skrzywi w czasie jazdy? Można go próbować prostować. Jeżeli to skrzywienie jest niewielkie, bo aluminium wiadomo, jak się za bardzo zegnie, to przy próbie prostowania może pęknąć, no i będziemy prowadzili rower. Poza tym to nie do końca może pomóc, to może być tylko doraźna naprawa, ponieważ jeżeli hak będzie skrzywiony w jednej płaszczyźnie, to super, możemy spróbować odgiąć. Ale jeżeli hak jest skrzywiony i skręcony, nie sposób tego naprawić samemu. Wtedy trzeba mieć do tego specjalny przyrząd. To jest taka długa dźwignia, którą wkręca się właśnie tutaj w miejsce przerzutki i próbuje się ustawić tą samą odległość tej dźwigni od koła w różnych miejscach tego koła. Robota żmudna i czasem też nieopłacalna. A jeszcze jeżeli mamy koło scentrowane, no to nie bardzo mamy do czego przykładać. Możemy to oddać do serwisu, do prostowania, albo po prostu wymienić. Hak kosztuje od kilkudziesięciu do paruset złotych. Są różne haki do różnych ram, ale to jest jednak najpewniejszy sposób naprawy takiej usterki. Spróbuję się sam zająć wymianą haka, ale najpierw spróbuję go trochę podprostować. Kombinujemy w ten sposób. Niestety jadę na oko. I ten hak będzie bardziej służył jako zapas, a na pewno nie jako podstawowy. Udało mi się wyprostować hak, także wszystkie biegi się zmieniają, przerzutka nie haczy o szprychy. Natomiast zauważyłem, że po kilku próbach odgięcia, dogięcia, żeby to ładnie wyregulować, ten hak bardzo łatwo ustępuje, tak jakby zrobił się bardziej miękki. Więc myślę, że prostowanie haka to jest bardzo doraźna naprawa, a najlepszym rozwiązaniem jest po prostu jego wymiana. Jeżeli cokolwiek przy rowerze zmieniamy, coś rozmontowujemy i montujemy ponownie, dobrze jest dodać troszeczkę smaru w te miejsca, żeby wyprzeć ewentualną korozję i zapobiec trzaskom.
What? No, panie kolego. Okazuje się, że ten hak nie tylko był wygięty, ale był również pęknięty. To jest stary, po prawej stronie jest nowy. Tu ewidentnie jest pęknięty. Nie miało to prawa dobrze chodzić. No i pewnie dlatego tak miękko mi chodził pod rękami. Wrzucę też chyba z tego zdjęcia, bo z kamery może nie ostrzyć. I mamy hak zamontowany. A jak postępować z rowerem, żeby unikać skrzywienia tego haka? No cóż, sprawa jest prosta. Najłatwiej jest uniknąć skrzywionego haka, unikając wypadków. Głupia rada, nie? Ale prawda jest taka, że w 90% przypadków skrzywienie haka jest związane z działaniem jakiejś zewnętrznej siły, jakiejś przewrotki, upadku, kraksy. Czyli w zasadzie, jeżeli się przewracać, to tylko na lewą stronę, bo nie ma różnicy w wyleczeniu lewej czy prawej strony ciała, prawda? A jeżeli upadniemy na stronę napędową, skrzywimy hak albo jeszcze coś innego, to jednak koszty mogą być znacznie większe. Więc pierwsze, przewracamy się na lewo. Dwa, odkładając gdzieś rower, dbamy o to, żeby stał stabilnie. Jeżeli nie mamy podnóżki, a mało kto z nas ma, chociaż to bardzo przydatna rzecz, to staramy się rower odłożyć na stronę lewą, nie napędową, na miękkim podłożu, tak żeby tarcza hamulcowa nie była uszkodzona, a napęd w ogóle nie dotykał ziemi. Robi się coraz chłodniej. Myślę, że wytrzymam jeszcze jakiś miesiąc i później uciekam znowu w ciepłe. I to mi przypomniało kolejną rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę. Kiedy transportujemy rower i nie wieziemy go na specjalnie przygotowanym do tego bagażniku, musimy zwrócić uwagę, żeby nie obciążać przerzutki. A jeżeli pakujemy rower do kartonu i na przykład zabieramy samolotem, warto przerzutkę odkręcić od haka i przymocować ją jakoś taśmą klejącą, czy jakimś innym badziewiem, czy jakimiś tajrapkami, żeby napór boku pudełka na przerzutkę nie spowodował skrzywienia haka.
Jest co zbierać?
Już nie.
Już, a, bo panowie zebrali. A, to rozumiem. <laughs> Miłego dnia. <laughs> Ajajajajajaj, już ta ciapa, to błoto coraz częściej będzie w lesie. Trzeba pomyśleć o założeniu błotników. Chociaż cross wtedy traci nieco na urodzie. Każdy rower chyba. Cóż, wchodzimy w tryb jesienno-zimowy i coraz częściej zdarzają się sytuacje, że gdzieś w zacienionych miejscach droga jest wilgotna. Wilgotna, czyli śliska. Już się droga tak szybko nie osusza jak latem. Jak bywacie na moim kanale, to już pewnie rozpoznajecie ruiny Huty Józef. No to co, to chyba tyle na dzisiaj. Tym razem temat na odcinek podsunęło mi samo życie. Nie zdarzało mi się często wykrzywianie haka, ale nie bez kozery na wszelkie wyjazdy zorganizowane. Organizatorzy proszą, żeby zabierać ze sobą spinkę do łańcucha i właśnie wymienny hak do przerzutki. Dbajcie o swoje haki i trzymajcie się, jeździcie na rowerach. Lajkujcie, subujcie, komentujcie. Trzymajcie się, cześć!